Pokażę Wam dzisiaj zbiory jesienne. Takie troszkę nietypowe, no bo mało kto szyszki zbiera. Natomiast ja muszę, wiecie o tym, że mam wiewiórki, więc przyniosłem sobie drabinkę. Mam u siebie właśnie na podwórku, w ogródku fajnego świerka. Ja Wam pokażę szyszeczki, jakie są. Proszę bardzo, jakie eleganckie wiszą szyszki. Powiem szczerze, że nie jest łatwo ją urwać, ale da się urwać. O, to są takie moje zbiory. Rzucam sobie na razie to na trawkę. Potem będę zbierał sobie w skrzynkę. Ale proszę, no jest trochę. Widzę w tym roku. One są, no ktoś by powiedział, no niedojrzałe, zielone takie. Ale widzę, wiewióry lubią takie zielone. Może dlatego, że są miękkie. No i przede wszystkim nie powypadały z nich nasionka, bo jeżeli ona się już otworzy, zrobi się taka brązowa, nie wiem, czy to znajdę, bo pewno nie będę miał. No to wysypują się już te nasiona. W zasadzie zostaje tylko łuska, taka łupina, więc nie bardzo chcą to jeść. Tak popatrzyłem sobie wcześniej, już tutaj, że sporo tego mam. No nie wiem, czy wszędzie się dostanę. Raczej na pewno nie. Może tak dużej drabiny nie mam, ale dokąd sięgnę, tyle będę rwał. Tu mam taką skrzyneczkę właśnie, do której rzucam, właściwie rzucam, do której próbuję celować. Oczywiście to się wszystko rozrzuca po całym trawniku. Koty pilnują. Tam następny przed chwilą poszedł. O, leży właśnie kolejna szyszeczka. Wrzucam. No myślę, że zbiorę całą taką skrzynię i będę miał przynajmniej na jesień dla tych moich gryzoni. No tutaj trochę zerwałem już wcześniej, ale tam jeszcze widzę są. Zaraz pójdziemy do wolierki i zobaczymy, czy zechcą je jeść. No idę do wiewióreczki z tymi szyszeczkami. W kieszeni mam szyszki. Hej, maluchu. Widzę, mi tu zagląda. Zaraz zobaczymy, czy zainteresuje się szyszeczką. Wzięła. Wzięła. Już obrabia. Ależ to ruchliwe, Boże.
No, będzie zajadać. Także warto zbierać, bo potrzebują jednak. Chcę zobaczyć jeszcze tutaj, zajrzeć, gdzie jest mała, bo no nie widać. No nic. W każdym bądź razie będzie jadła szyszeczkę. Czyli warto było zbierać.